Przede mną skrzyżowanie Nowocmentarnej, na której jestem z Florowską. Będę tutaj skręcał w lewo. Podjeżdżamy do Florowskiej takim lekkim kątem, więc skręcając w lewo staram się podejść do Florowskiej tak na kąt 90 stopni, dzięki czemu mam lepszą widoczność, przede wszystkim na stronę lewą. Z prawej mi jadą pojazdy cały czas. Jeszcze jedzie jeden, więc poczekam, aż przejedzie. Ja oczywiście jadąc z Nowocmentarnej mam obowiązek ustąpić zarówno pojazdom z prawej, jak i z lewej. Jeszcze jest jeden. Akurat trafiliśmy na taki moment, gdzie troszkę tych pojazdów jedzie. Lewa jest wolna, prawa już też. Wyjeżdżamy przez stojący pojazd bardziej tak na środek. Zjeżdżam do prawej. Oczywiście mógłbym na takim torze pozostać, gdyby z przeciwka pojazd nie jechał. Wszak cały czas po prawej stronie mam zaparkowane samochody. Tutaj poczekamy, może już nawet, o, mogę zaczekać i przed progiem. Będę miał większy wtedy zakres do tego, aby ominąć pojazdy stojące. Poczekam, aż przyjadą pojazdy z przeciwka. Nie wiem, czy mam miejsce za tym samochodem do tego, aby zjechać na prawą stronę, więc specjalnie się nie wciskam. Okazało się, że miejsce byłoby, aby uciec. To jest właśnie sytuacja. W tej chwili nic nie jedzie, jadę sobie takim torem. Za chwilę mam skrzyżowanie, więc zjadę do prawej po to, aby tutaj jak ktoś będzie wyjeżdżał, żeby się nie zdziwił moją obecnością. I znowu uciekłem sobie do tej strony lewej, bardziej środka i tak sobie jadę, aż minę ostatni z tych pojazdów.